Hejo, hejo widzowie, dziś będziemy reagować na trailer do drugiej piosenki Luczka i Pimpka. Jak pierwsze co widzę, to Luczek trzyma jakiegoś kota, dziwne, bo jest psem. I Pimpek jest smutny. W ogóle na ostatnim odcinku tak dużo wyświetleń wbiliście. Jezu, dobra, więc jesteśmy tutaj. Za chwilę będziemy reagować na to. No i w sumie zaczynamy.
Luczek, czy widziałeś, jaki baner wywieszali?
No, pierwsze co bym chciał powiedzieć, to w sumie trochę dziwne, dlatego że on jest jeszcze zakryty. Więc Pimpek nie mógł go widzieć, a on mówi, jaki baner wywieszali.
Zakaz dla kolorów, chyba im się nie spodobamy.
Widzę, że piosenka o kolorach jest teraz, a nie o kościach.
I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. I jestem inny od reszty, bo
Dobra, więc widzę, że oni nie robią kolorów. To mam dla was pieski poradnik. Najlepiej to wykopcie sobie milion czarnego betonu albo sobie szarego i sobie to szybko zakopcie. To będzie taki mega krótki odcinek, oczywiście żartuję. Dobra. Najpierw zobaczymy całą piosenkę, potem nią ocenię.
Bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. No bo to Luczek, czy
Dobra, więc zobaczmy teraz to. Widzę, że oni tu mają wszystko szare. Szare domki. No dobra. No i mamy tu dużo piesków smutnych. Co mamy dalej? To jest Pimpek i Luczek. Zakaz kolorów. No to ja bym chciał tu uczyć takie coś, że tu jak jest zakaz kolorów, to tu powinno być takie coś, że po prostu dają na przykład różne kolory, na przykład tu czerwony, no i nie wiem, zielony, a tu niebieski i żółty. To by było lepsze, no bo to by było zakaz osób. Więc to bym chciał zwrócić na to właśnie uwagę. To będzie jakby co krótki odcinek.
Dla kolorów, chyba im się nie spodobamy.
A, ale jak mają to w ogóle taki... Teraz jest wszystko stare i no i to chwalę, bo to jest piosenka w sumie o kolorach i teraz oni są sobie bez kolorów, więc to chwalę, bo ja nie umiem takiego zrobić. Ale widzowie, nie wiem, czy znacie Brainroty, ja tworzę właśnie swojego i może niedługo go zobaczycie. Więc co my tu mamy? Fontanna, to jest chyba taka zwykła wioska, tylko przez piesków. Dobra, tu mamy jakieś drzewo.
I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon.
O, fajne też są te nutki. Chwila. Chwila. To były takie nuty i one mi się właśnie podobają. Takie odstające.
Bo mam
Dobra, to chyba było tu. Tak, proszę, te nuty mi się podobają.
Reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor.
O, proszę. Ich nie powinny teraz wyrzucić, bo jak widzimy, jest domek Pimpka, oni nie lubią kolorów, więc powinni ich teraz wyrzucić. No chyba w piosence będzie pewnie tak, że oni będą przez kogoś gonieni. Że wynocha stąd, bo to są kolory. Ja tak myślę ogólnie, ale nie wiem. Ten trailer ma 24 sekundy. Ostatni ile miał? Ostatni ile miał? Nie wiem. 34 sekundy? Dobra, dalej puszczamy.
Łapki, łóżka i ogon. I jestem inny od reszty.
O, teraz są. W ogóle oni mają taki mod, dlatego że zobaczcie, mają mod na tańce. Ale w sumie to jest animacja. Mam tu nawet. Dobra, więc zobaczmy, co było dalej. O, niebieska woda.
Bo jestem sobą, bo mam inny.
Tutaj jest mega dużo piesków i mamy zbliżenie na tego. No dobra, to powinien być taki jeszcze zły uśmiech tutaj pod tym, ale no dobra.
Kolor, łapki, łóżka i ogon.
Dobra, więc najważniejsze, dobra, pieski, to powinno być kolory pieski, Luczek i Pimpek, kanał Luczek, coś, czekaj, tak, to jest 2 maj, 2 maj 2025, godzina 18. To sobie właśnie wtedy ocenimy całą piosenkę. No i dobra, jeszcze zobaczmy. W ogóle ta... Chcę powiedzieć, że ta zielona postać, ona ostatnio mi nic nie pokazuje, dlatego nie ma odcinków. A nie wiem, co nagrywać. Dobra. Tylko ja chcę coś jeszcze zobaczyć. Oceniam jeden błąd. Przecież w odcinkach Luczka jest tak, że on nie lubi kotów, a tu nagle ma kociaka. I jeszcze wszystko jest tu rozmazane. Mam grafikę, jak widzicie, na maksa. Więc dobra. Ale mega mi się podoba koń. To mi się mega podoba to.
Bo mam inny Łapki, łóżka i ogon.
Inny kolor. Ogon. No dobra, więc no tutaj mamy, więc trailer oceniam może tak 8 na 10, no bo jakieś tam poprawki by mogły być, że na przykład Luczek trzyma psa, a nie kota, na przykład ten bardziej jest w innym kolorze, bo on jest w sumie brązowy. No proszę, mogli w sumie to poprawić, że tu nie ma tego czerwonego domku, ale okaże się cała piosenka, więc jak mówię, oceniam to 8 na 10. No i w sumie to nie na tyle. Widzowie, tak naprawdę was oszukiwałem. Dlatego, że zobaczcie, teraz sobie wpuścimy trochę szybciej i wtedy będzie koniec.
Czy widziałeś, jaki panel wywieszali?
XD.
Zakaz dla kolorów, chyba im się nie spodobamy. I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon.
Albo gogon.
I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon.
Dobra, no i teraz to już taki prawdziwy koniec. No i mogę wam powiedzieć, że w sumie. No, mogę teraz powiedzieć, że mówiłem, że to będzie bardzo krótki odcinek.